Wysoka Rado, w związku ze zgłoszoną uwagą przez pana mecenasa ja wnoszę wniosek formalny o zmianę treści uchwały, mianowicie w tytule zmiana dla Starostwa Powiatowego na powiat w Płocku oraz w paragraf 1 udziela się z budżetu miasta i gminy Drobin pomocy finansowej dla Starostwa Powiatowego, też zmiana dla powiatu płockiego, tak? Kto z pań i panów radnych jest za zmianą, za przyjęciem wniosku formalnego dotyczącego zmiany treści projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, w związku z powyższym, kto z pań i panów radnych jest za podjęciem projektu uchwały Rady Miejskiej w Drobinie w sprawie udzielenia pomocy finansowej w formie dotacji celowej dla powiatu płockiego? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Kolejny projekt to projekt uchwały Rady Miejskiej w Drobinie w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie działki oznaczonej numerem ewidencyjnym 31 położonej w Drobinie w trybie bezprzetargowym. Na komisjach ten projekt również był rozpatrywany. Gwoli informacji to jest działka. Bardzo proszę, panie radny.
W kwestii formalnej mam pytanie do pana prawnika, bo mieliśmy już takie uchwały, w których określaliśmy tryb przetargowy, bezprzetargowy, przetarg ograniczony i nam to wojewoda zablokował, twierdząc, że wchodzimy w kompetencje burmistrza, że nie możemy w uchwałach takowej ingerencji czynić. Stąd moje pytanie, czy to jest właściwe sformułowanie. Dziękuję.
To znaczy tak, tam artykuł 37 ust. 4 właśnie mówi dokładnie o tym, że to, czy następuje to w trybie, znaczy na odstąpienie od przetargu wyraża zgodę odpowiednia rada, tak? W tym momencie Rada Gminy, więc jak najbardziej tutaj Państwa zgoda jest konieczna.
A ja mam jeszcze jedną uwagę, panie przewodniczący. Dzierżawca się zwracał o przedłużenie na 5 lat. Na komisjach stwierdziliśmy, że nie będziemy wchodzić w kompetencje następnej rady i żeby uchwalić to na 3 lata. Ale 3 lata to będzie się kończyło 31 października 2018 roku i my i tak na koniec kadencji będziemy musieli tę sprawę załatwić, bo po 31 października to ta umowa wygaśnie. I jak człowiek się zwróci Do 31 października to będziemy musieli tę sprawę załatwić. Dziękuję.
To z tego, co ja pamiętam, co było omawiane na komisjach, to był jeden z argumentów, dla których został ten okres skrócony, bo jednym z argumentów też był taki, że jest to ziemia gminna, która może mieć różne przeznaczenie i tu nie chcemy dawać tak długiego okresu ze względu na to, żeby w razie potrzeby innego przeznaczenia tej działki, żebyśmy nie byli blokowani terminem. Także to ten argument bardzo słusznie pani radna podważyła, natomiast nie był to jedyny argument dotyczący skrócenia okresu, proponowanego okresu wydzierżawienia. Proszę bardzo, jeszcze jakieś uwagi do projektu uchwały? Bardzo proszę, kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały Rady Miejskiej w Drobinie w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie... Jeszcze przepraszam, wrócę dla szanownych gości. Informacja to jest działka odchodząca od drogi do Nowej Wsi, tak? Czyli nie od drogi Nowa Wieś do 60, tylko tam w drugą stronę, od drogi Nowa Wieś w kierunku Kuchar. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały Rady Miejskiej w Drobinie w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie działki oznaczonej numerem ewidencyjnym 31 położonej w Drobinie w trybie bezprzetargowym? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Kolejny projekt to projekt w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie i przedłużenie umowy dzierżawy części działki o numerze ewidencyjnym 458, omawiany również na komisjach. To jest działka, na której jest umieszczona kotłownia, tak? Wniosek był umotywowany tym, że tam planowane są inwestycje, czyli przedłużenie dzierżawy do momentu amortyzacji tej planowanej, przeprowadzonej inwestycji. Jakieś uwagi Państwo mają do projektu? Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały Rady Miejskiej w Drobinie w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie i przedłużenie umowy dzierżawy części działki o numerze ewidencyjnym 458 położonej w Drobinie w trybie bezprzetargowym? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Kolejny podpunkt szósty to jest projekt uchwały Rady Miejskiej w Drobinie w sprawie ustalenia regulaminu głosowania w wyborach ławnika do Sądu Powszechnego. Czy Państwo radni macie jakieś uwagi do ustalenia do regulaminu głosowania w wyborach ławnika do sądu? Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały Rady Miejskiej w Drobinie w sprawie ustalenia regulaminu głosowania w wyborach ławnika do Sądu Powszechnego? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jeden wstrzymujący. I teraz podjęcie uchwały Rady Miejskiej w Drobinie w sprawie wyboru ławnika na kadencję 2016-19, czyli przeprowadzimy wybór ławnika, tak? Wybór komisji skrutacyjnej najpierw dokładnie. Bardzo proszę o kandydatury na członków komisji skrutacyjnej.
Zgłaszam. Bardzo proszę, wzajemnie się. Wyraża zgodę? Proszę dalej. Mamy dwa kluby, z jednego klubu, z drugiego może propozycję.
Panią Agnieszkę Bucior proponuję.
Wyraża pani radna zgodę. Pani Jankowska radna wyraża zgodę. Mamy troje, tak? Jeszcze jakieś? No ale zgłoszonych może być pięć. To pytanie, czy tam ktoś jeszcze, bo jeżeli nie, to wtedy będziemy... Nie widzę. To bardzo proszę, kto jest za przyjęciem kandydatur? To znaczy najpierw powołujemy komisję skrutacyjną, a potem jest przewodniczącego. Bo jeszcze nie jest powołana, są zgłoszeni, się nie sprzeciwili, także bardzo proszę, kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem jako kandydatów do komisji skrutacyjnej pana radnego Zbigniewa Kłosińskiego, pani radnej Agnieszki Bucior i pani radnej Barbary Jankowskiej. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Komisję skrutacyjną mamy. Teraz propozycja od komisji skrutacyjnej odnośnie przewodniczącego komisji skrutacyjnej. Bardzo proszę. Pan radny wyraża zgodę. Kto jest za kandydaturą pana radnego Zbigniewa Kłosińskiego na przewodniczącego komisji skrutacyjnej? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Jeden wstrzymujący. Że urna, tak? Że urna i że tajne miejsce? Kto jest kandydatem? Już.
Kandydat był przedstawiony wcześniej, wybieraliśmy jakieś 2-3 miesiące wcześniej. Zgłoszonym kandydatem był pan Jan Krajewski. Wyraził zgodę na kandydowanie na ławnika do Sądu Rejonowego w Sierpcu. Znany kandydat? Czy przedstawić bliżej? Pani radna? Może pani przedstawić kandydata?
Boże. To jest mój małżonek, Krajewski Jan. Obecnie jest na rencie. Ma 64 lata. Wykształcenie średnie, mechanizacji rolnictwa. Staż pracy, pracował w PON-ie, w Primie. Nie, w Drobinecie nie. W Zakładzie Gospodarki Komunalnej. O. A najdłużej POM i Prym, gdzieś tam ponad 30 lat, w tej chwili nie pamiętam. No i chyba tyle. Czy no, należy do partii PiSu. I tyle.
Nie dość, że jeszcze, że Krzysiek, możesz jako przewodniczący powiedzieć, że wszystkie opinie były pozytywne, bo jako przewodniczący
Jako przewodniczący komisji mogę dodać, że komisja w składzie pani Barbara Jankowska, pan Mariusz Lewicki i Krzysztof Mielczarek zaopiniowała pana Jana Krajewskiego osobę pozytywnie. Dziękuję bardzo.
Czy metoda głosowania jest dla Państwa znana? Według regulaminu głosowanie członek komisji skrutacyjnej według listy obecności nazwisk radnych, którzy kolejno podchodzą do urny i w obecności komisji skrutacyjnej wrzucają do niej kartę do głosowania. Bardzo proszę komisję skrutacyjną do przeprowadzenia głosowania.
Pani Agnieszka Pan Andrzej Pawlowski. Pani Barbara Jankowska. Pan Henryk Jeziak. Pan Marek Kasprzak.
Pan Adam Krusiński. Pani Mirosława Krajewska. Pan Lewicki Mariusz. Pan Akumacki Ireneusz. Pan Mielczarek Krzysztof. Pani Olecka Agnieszka. Pan Pokrętowski Kazimierz. Pan Maciej Wiśniewski. I Zajączkowski Jerzy. Bardzo dziękujemy. Komisja.
3 minuty na policzenie głosów, tak? To 5 minut przerwy.